Więc Firework to jest gra, która spodobać się może niektórym i nie spodobać się może niektórym, ponieważ jest to platformer. Zaraz zobaczymy, jak bardzo jest zrobiony dobrze lub źle. Firework. Mam nadzieję, że to 3D wam idealnie pokazuje, co nas czeka. To mi się nie odświeżyło. O. C. Press any button. O, proszę bardzo. Uff. Jest co-op nawet. O kurde. Yellow, follow Jan the Defective One. Story. Choose file. File 1. Można sobie trzy pliki nawet wybrać. File 1. Lecimy, moi drodzy. Kurde. Gra. Wiedziałem, że to mi się spodoba. <clears throat> Czy ja mogę pominąć, jak ja nie cierpię fabuły w takich grach? <laughs> W ogóle ja chyba mało kiedy lubię fabułę. On nie wyskoczył. Mogę skakać. O, tak jest. A nie mogę szybciej biegać? Nie, mogę tylko iść. No i super. Powiem wam szczerze, że przyjemnie się steruje. Dobra. Lećmy dalej. Deep into the heart of the facility. O nie, spadłem. Completely lost. <gasps> Okay. No, we need to know. Finish the tale next time. <laughs> Porobił go. <clears throat> Entertain. Keep them safe. O kurde. A rzeczywiście mogę tu wejść. Keep them happy. O kurde. Mogę strzelać. Mogę tu zejść na dół? Co tutaj jest? A co tutaj jest? O kurde, ale fajne. Celeste, nowoczesne Celeste to jest. Tu w ogóle coś można zrobić? L. Gdzie ja mam L? Tu.
A, jest przyspieszenie, okej. Tylko szkoda, że na ten drugi przycisk. Dobra, przynajmniej się czegoś nowego nauczyłem. L. Wciskam L cały czas. Aha, dobra. Ja mam pojęcie zielonego, co mam zrobić. Czy ja mam wchodzić do samej góry? Też by mogliby tłumaczyć takie rzeczy, nie? Keep them safe, keep them happy. Nie wiem, co ja mam tutaj zrobić. Tam pewnie mam być, dobra. A tu? Tu też nic. Pachnie to Celeste, nie? Dobra. Tu mi każą iść, okej. Są, uciekły. Come on, join us. I sfery sobie uciekają. Dziwna gra, no. Mogę im coś zrobić? Uuu. Don't move. <laughs> Pick the spheres, okej. A jak mogę wziąć sferę? To tylko jest L. Aha, muszę wcisnąć. Gdzie ja mam tą sferę zostawić? Tu? A, tu. Na czym to polega? Nie mam pojęcia jeszcze, mój drogi. Jak ja mogę wziąć tą sferę? No dobra, muszę się schylić, dobra. Dobra, sterowanie jest nieciekawe. Niestety. Jeszcze ciebie, tak? Dobra. No need. I'm just like you. Okej. <clears throat> Znikł. O nie. I want to try that.
Nie. Kurde, to jest strasznie creepy, strasznie dziwne. Chyba jakaś historia. Attention, text only. Idziemy. Gadaj. Code 0. Smoothie. Okej, idziemy na dół. Teraz będziemy się lali w końcu, mam nadzieję. Smoothie akurat bym zeżarł. Smoothie się bardziej pije, czy bardziej je? W sumie chyba bardziej pije, nie? Fire button to shoot. Okej. Strzelaj. Gdzie mam tutaj strzelać, jak to jest zamknięte? A, dobra. Jezus Maria, to trzeba tak dosłownie trafić po prostu. Naprawdę mogłoby... Jak ja mam tutaj na dole? Aha. Take the elevator, keep exploring. A co tutaj jest? Zawsze zamknięte. It's not there, I need to go. Pije to sok, kuźwa jest. Niektórzy to jedzą. Niektórzy to jedzą. Ale rozumiem formę, że raczej się pije smoothie. Na razie ta gra jest strasznie dziwna. Okej. Restore Facilities Energy. O, dziękuję bardzo. Edge. No. Może powinienem otworzyć. Dobra, otwórzmy. <clears throat> Dawaj, otwieraj. Entertain, keep them safe, keep them happy. Jak się schodzi na dół? A tak, dobra. O nie. Nie tu. Jejku, co to jest w ogóle? Jestem na jakimś drzewie czy na czymś?
Wow. Uważaj, żebym nie zginął. Pierwszy raz się... O, fuck. Dobra, muszę uważać. Dobra. Idziemy. Przeżyłem. Jeszcze przeżyłem. Unknown place. Mogę tu wskoczyć? Coś tu jest? Nie. Press dash button to dash the ground enemy dash up forward diagonally. Okej, no to ja sobie dam radę, nie? A. Dobra. O kurde. Dam sobie radę. Jeszcze. While on ground to też run faster, okej. I wszystko tutaj się tym dashem robi. Auć. Ciekawe, skąd mam wziąć życie. Scorching heat, o nie, ciepło jest. Ogień. Jara się. Who are you and what are you doing here? Uuu, idę na grać, potem daję hosta. Już ci dałem. O nie, więcej ognia. Ja mam czoklet. O kurde, jaka tragedia. Wszyscy teraz będą umierali. <clears throat> Co ty tutaj robisz? No, ja sam nie wiem, co tutaj robię. Ciastko miał. O kurde, patrzcie tego złego. There's nothing for you down here. To nie było częścią pudełek. No to... Ale już przed chwilą rozmawialiśmy o tym, że twoje 2000 kalorii, że nam zaraz schudniesz, a tu proszę. Zaraz będziesz mega gruby. O nie, ogniki. O kurde, bossowie. Zjadłeś obiad, teraz czas na coś takiego jedz. Another defective? Idź do Biedry. Przecież Biedry ci tak szybko nie zamkną. Leć do oczu, kup mi coś. Kup mi kolę original bez cukru. Mam taką kolę original, o, dzisiaj do obiadu była, tylko że nie jest original. Kurde, to jest fabuła, za dużo jest fabuł w tych grach.
<clears throat> Come on. Ja muszę teraz uciekać przed ogniem, bo mi będzie ogień gonił. Unknown place. Nie wygląda na to, żeby mnie gonił ogień. Pieniądze! Ja mogę to zniszczyć? To jest życie. Auć. Tu się strzela, nie? Ciekawe, ile mam pieniądzów. Nie wszystkie pieniądze zdobędę. Znikają? Nie znikają jeszcze. O ty suko. Auć. I wbrew pozorom to nie jest łatwe. W ogóle nie wiem, czy to oni teraz podpalają ziemię, czy podpalają... Czy to jest jakiś rodzaj drzewa. A za gaszenie tego ognia też dostaję pieniądze? Też. Czyli wychodzi na to, że gaszenie ognia jest tutaj spoko. Tylko pytanie, czy to są pieniądze, czy co to jest? Auć. Wygląda jak jakieś życie. Teraz najlepiej by było... Nie sięgnę. Sięgnę. Dobra. Pudło. O nie, dobra. O kurde. Jak nie urąg. To sraczka normalnie, auć. A czy ja mogę tutaj strzelić? Mogę. Dobra. Życie mi się kończy.
Kurwa. Sterowania jeszcze dobrze nie znam. Taki kamikadze zabił mnie. Aha, to stąd jest wzięta ta nazwa. Game over. Press any button. I gdzie ja teraz zaczynam? A, od tego momentu, tak. Dobra. Już teraz wiem przynajmniej, co mam robić. Wyniszczyć jak najwięcej tych. Mogę wziąć więcej serca? I teraz pytanie, czy ja tym ratuję teraz coś, czy co ja robię? Tak formalnie to nie wiem. Auć. Gdzie tam strzela kolo. Ogniki. Czemu moje serce się jara? To jest na jakiś czas zrobione, czy co to jest? Dobra, warto by było mimo tego tam skoczyć. Ja pierdzielę, no. Pudło. Dobra, ale to myślę, że damy radę. O. Nie ma strzelania. O, dobra. Nie wiem, czemu mi się serce jara tak strasznie. Auć. To mnie ostatnio rozwali. O, jest życie. Kolejne kamikadze. Czy ja jestem tutaj takim typowym strażakiem, który ma za zadanie wszystko ugasić, tak? O nie, boss. Ja nie wiem, co to będzie. O, fuck! Auć. No i jak głupi w niego wpadam po prostu. Ja pierdzielę.
Tak. Wiecie, że to mogę robić od bossa teraz? Dobra, od bossa. A dobra, zapomniałem skoczyć. Jezus Maria, bo tu się nie skacze w vulpi ciemnoto. <laughs> Ja pierdolę, ja nie wierzę, nie? No. Jezus Maria. Dobra, ale już wiem, jak to mam zrobić, okej. Damy sobie radę. Aha, już od razu na niego wpadłem. Super. On ma strasznie słaby jakby tą możliwość tego atakowania, nie? O. Nie da się przed nim jakby uciec mocno. Okej, dobra, udało się. Pieniądze. Tak, ja chcę pieniądze. Nie wiem, o co chodzi. Ciężko, ciężko mi idzie. Czemu mam już tutaj mniej tego? Ach, ja tutaj mogę zgasić płomień. Dobra, okej. Jezus Maria, jakie ciężkie jest to sterowanie. Chciałem powiedzieć, że... A, fuck. Ja pierdzielę, no nie wierzę, sterowanie jest mega ciężkie.
A, i on się tutaj po prostu zatrzymuje, tak? No, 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 no. Dobra. Jezus Maria. Ten tu strzela. Aha, dobra, to mnie ratuje. Tam niech sobie auć żyje. Teraz tu. Czemu mi się serce jara? Auć. Tu, tu. I tu. Aha, nie macie. Kurde. No nie wiem, czy tak powinienem lecieć. Się zastanawiam, czy to jest jakaś właśnie czasówka? Albo strzelanie. Nie, tutaj nie ma żadnego ładowania broni. Auć. Oczywiście, że się musiałem blokować. Ja mam wrażenie, że te lodowe kostki to mnie ratują. Ja to powinienem zbierać. Dobra, jesteśmy już wyżej niż dalej. Mamy tutaj życie. A nie, zjarali mi komputer.
Teraz pewnie będzie boss. A tu co w tym komputerze jest? Not enough power. A co tutaj jest? Boss! Wróciłaś? Super, do co kupiłaś? A ja mam bossa teraz. O nie, fuck. Kurwa. You again. Wypierdalaj. O nie. Enough. Donuta, o nie, a ci zazdroszczę. Musimy go lać, tak? Aha, on robi coś takiego, tak? Uważa, że jest fajne. Fuck. Niszczmy ten ogień. Ognie piekielne. Też źle. O fuck. Oczywiście, że się wpakuje w niego. Ja pierdzielę. Ja mogę go jakoś ubić szybko. A, dobra, nie da się. Nie da się tego zrobić szybko. Zginąłem. Smutne. Dobrze. Zostawiamy tą grę, jak zginąłem już w spokoju. Myślałem, że będzie bardziej platformowa. Jej odbiór jest dla mnie cięższy niż tej poprzedniej gry, <laughs> więc zostawiamy przy game over.